Witam Was serdecznie na kanale Klasyka, nazywam się Karolina Ziętek. Dzisiaj kolejny haul lumpeksowy. Tych hauli jest już sporo na moim kanale, ponieważ no... Cóż mogę Wam powiedzieć? Ja kocham robić zakupy w lumpeksach. Zaglądam do nich często, bo szukam też bardzo starych rzeczy, potrzebnych mi na jakieś nagrania, na sesje zdjęciowe. A jak przy okazji znajdę coś super, no to... No... No jak mogę nie kupić, no jak mogę nie kupić i jeszcze Wam tutaj um, nie pokazać na kanale, więc w przeciągu jakichś dwóch, trzech miesięcy ostatnich poczyniłam kilka takich bardzo fajnych zakupów i chętnie się nimi tutaj pochwalę. Zapraszam do oglądania dalej. Powiem Wam, że jest wczesna godzina, ale jest tak paskudnie na zewnątrz, pada deszcz, jest tak ponuro. Więc mam nadzieję, że ta lampa, którą tutaj sobie odpaliłam, wystarczająco Wam pokaże wszystko, bo naprawdę jest super ciemno. Muszę zacząć od czegoś zabawnego, bo czy dla mnie zabawnego? Pokażę Wam prawdziwą siebie po prostu dzisiaj, już totalnie w tym filmie. Zawsze Wam pokazuję prawdziwą siebie, ale zaraz zrozumiecie o co chodzi. Przygotowywałam cały ten film ubrań szukałam po całym mieszkaniu, bo z tymi zakupami to jest tak, że jedne ubrania leżą, czekają na jakieś pranie, drugie wiszą już na suszarce i się suszą i tak dalej. Musiałam to wszystko ogarnąć, co ja też kupowałam w ostatnim czasie i co ja chcę Wam tutaj pokazać. No i już założyłam taki topik, bo stwierdziłam, że pokażę Wam fajną spódnicę, a później tak patrzę na siebie i mówię, no przecież ja jestem jednym wielkim lubeksem i mam na sobie rzecz, którą kupiłam w jakieś no dwa miesiące temu, dwa miesiące temu, i to jest najlepsza rzecz. Najlepsza rzecz tego całego holu lumpeksowego, najbardziej wygodna, o czym tutaj mowa? O dresach, o dresach, ale nie e, takich zwyczajnych dresach, bo słuchajcie, to są spodnie dresowe. Mam nadzieję, że będziecie dobrze widzieć, czy to coś da. Nie wiem, czy to coś da, ale okej. Okay. To są spodnie dresowe firmy. Gant, widzicie? Tutaj jest logo. I nie wiem, czy zwracacie na to uwagę, bo ja też dresów w swoim życiu miałam bardzo, bardzo dużo, ale te są zdecydowanie najwygodniejsze. Ja w nich chodzę non-stop, więc ja nawet nie zauważyłam, już nie pamiętam, że ja je kupiłam w Lumpeksie. One są prawie jak nowe, teraz mogą być lekko już przybrudzone i w ogóle, wiecie, takie znoszone, bo, bo za od kilku dni w nich nastoł po mieszkaniu, ale to, jaka ta bawełna jest mięciutka, jaka ona jest przyjemna dla mojej skóry, to jest zdecydowanie najwygodniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek miałam na sobie. Nawet piżamki nie umywają się do jakości tych dresów. Nie zapłaciłam za nie mało. Gdzie ja Wam jeszcze tak pokażę? Nie wiem, czy z tym, czy bez tego. No, światło. Musicie mi to wybaczyć, słuchajcie. Um, zapłaciłam za nie sporo, bo w ten dzień w Lumpeksie była cena około 100 zł za kilogram i za te dresy chyba dałam 30 kilka zł, więc. Duże jak na Lumpex, oczywiście, chociaż te dresy z marki Gant pewnie kosztują kilkaset. Same spodnie, sam dół. Bo no jest to dosyć droga marka i ja się nie dziwię powiem Wam, że naprawdę niczego wygodniejszego w życiu po prostu nie miałam, więc uwielbiam. Kocham miłością wielką właśnie te dresiwa, są cudowne, mięciutkie i na pewno będą mi długo służyć, bo... Widzę, że ta jakość po prostu jest na lata. Jest na lata. I to w ogóle są dresy chyba na nastolatkę, więc y, tym bardziej się cieszę, że po prostu się zmieściłam, nie? Co ekstra? Dobra, teraz Wam pokażę coś na górę. Coś też bardzo, bardzo przyjemnego. Uwaga, i to jest taki sweterek, jak tylko go macnęłam w ten sposób, bo już Wam wspominałam, że ja właśnie poznaję dobre materiały po dotyku, ale co jest z takimi sweterkami, takimi mehehehe, że często można się pomylić, tutaj bardzo łatwo można się pomylić, bo akryl, Często wygląda bardzo podobnie i nawet w dotyku się wydaje taki idealny, mięciutki i tak dalej, puszysty, a jest to 100% akryl na przykład. Natomiast tutaj to jest sweterek takiej marki Angora Deluxe. No i właśnie w składzie 50% Angora, 30% wełna i 20% nylon, więc e, naprawdę ta domieszka tego nylonu jest bardzo, bardzo mała. Sądzę, że nawet to mogą być jakieś te dodatki, które tutaj są. Zobaczcie. A tak się prezentuje. Taka śliczna narzutka w świetnym kolorze. Takim moim, jednym z moich ulubionych. Jest bardzo retro ten kolor. I po prostu to jak jest mi i ta wełna jest tak dobrej jakości, że w ogóle nie drapie po prostu rewelacja oczywiście można tutaj zapiąć, Sweterek wygląda bardzo elegancko wybaczcie, że Wam jakoś tutaj tego nie stylizuję wszystkiego ale dzisiejsze rzeczy, które mam do pokazania każda jest w zupełnie innej bajki, więc musiałabym to jakoś zestawiać wiecie, z ubraniami, które już mam, są nowe i tak dalej Dzisiaj chcę wam pokazać przede wszystkim rzeczy, rzeczy, które zakupiłam w świetnej jakości. No bardzo jestem zadowolona z tego sweterka, bardzo, bardzo. Jest cudowne. I kolejny sweterek. Ten sweterek pokazywałam wam w chyba ostatnim filmie albo przedostatnim filmie, jak um, szybko zreperować czy jakiekolwiek inne ubranie, czy płaszczyk, gdzie nie ma guzika, czym można zastąpić i tak dalej. Więc jeżeli nie widzieliście, to zapraszam Was serdecznie do obejrzenia. I słuchajcie, to nie jest najlepszy skład, bo tutaj mamy i akryl, i poliester z dodatkiem wełny, ale muszę przyznać, że naprawdę jest ładnie wykonany, jest mięciutki i kupiłam go głównie z tego względu, że raz, że wygląda bardzo retro, jest bardzo ładny, a dwa... Nie noszę go bezpośrednio na skórę, teraz go założyłam na skórę. On nie służy jako coś do ogrzania, tylko jako część stylizacji na coś już, żeby założyć. Jest taki troszkę oversize'owy, ma piękne guziczki i właśnie założony na jakiś golf, tutaj już bywa bawełniany lub jakiś z wiskozy na przykład. No to też robi robotę, więc... Złamałam się troszeczkę, ale myślę, że naprawdę warty zakupu, bo wygląda bardzo, bardzo ładnie, bardzo klasycznie. Jestem z niego zadowolona. Ma przepiękne guziki. Właśnie tutaj e, uzupełniłam sobie, sama zrobiłam guzik. Będę szukać jeszcze czegoś bardziej zbliżonego, czy jakiejś ładniejszej broszki właśnie. E, bardzo, bardzo mi się podoba. Te. Za te dwa sweterki w się zapłaciłam 53 zł. Więc ten jest lżejszy, sądzę, że około 20 zł zapłaciłam za niego, może 23. Ten sweterek był droższy. Ale zobaczcie, no ładnie te pufki. Więc tutaj stwierdziłam, że ok, ten akryl i poliester jestem w stanie jakoś przeżyć. Bo... Wydaje się, że są to materiały mimo wszystko takie lepszej jakości, bo poliester też możemy podzielić na tragiczny i na taki całkiem spoko. Um, I tutaj ta, ten dodatek wełny i ogólnie naprawdę um, przeszycie tego no, bardzo, bardzo mi się podoba. Teraz coś w bardziej karnawałowym klimacie. Spódnica cekinowa od Gina Tricot, mam nadzieję, że dobrze wymawiam i pamiętam markę tej spódnicy, zaraz się upewnię na metce. Ja za cekinami nie przepadam, ale w tej spódnicy jest coś niezybowego, te cekiny są inne. One są matowe i można je obracać, one gdzie gdzieniegdzie się błyszczą, w większości są matowe, świetnie jest dopasowana. Ta spódnica, zostawiłam ją z takim zwykłym topem, jak możecie zobaczyć. No i prezentuje się naprawdę elegancko. Więc zakupiłam, zakupiłam, już nie pamiętam dokładnie za ile. Osoby, które oglądały moje vlogmasy na pierwszym kanale, no to wiedzą, że kupiłam ją w Gdańsku. Hmm, chyba 20, 20 kilka złotych za nią dałam. I naprawdę wygląda bardzo ładnie, bardzo elegancko. No i to już jest taka gotowa stylizacja, ale pokażę Wam jeszcze coś: drobnostkę. Taki pasek materiałowy z złotą lamówką. Kupiłam go chyba za 2 złote. I jest to pasek taki typowo od sukienki. Ja bardzo często szukam takich pasków, bo dużo sukienek w Lupexach właśnie jest pozbawionych takich pasków. Plus zawsze można zmienić troszkę sukienkę. Nawet jak jest tutaj zbyt luźna, to właśnie dodać po prostu pasek. Więc postaram się go tutaj dołożyć. Ale jest świetny. Jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona. Czy to jest jakaś marka? Astor? Aha, ja szukam dziurki, a tutaj nie ma dziurek, bo to jest typowo taki materiałowy po prostu paseczek, więc zawsze go można gdzieś dołożyć. Jestem z niego bardzo zadowolona zawsze, to zawsze szukam pasków. Często są w takich po prostu wielkich, jakichś skrzyniach trzeba przeszukać, albo gdzieś wiszą na wieszaku. Przeglądam, bo pasek zawsze robi stylizację. I taki drobny Dodatek. Rewelacyjny zakup. Muszę Wam to tutaj pokazać z daleka. Za śmieszne pieniądze. No, może nie powinnam mówić śmieszne pieniądze, bo żadne pieniądze nie są śmieszne, bo ciągle ich mamy mało. Tym bardziej teraz, przy tym, co się dzieje. Ale 4 zł to naprawdę niewiele. Musicie sami chyba przyznać mi tutaj rację. 4 zł, za 4 zł niewiele. Teraz kupimy. A kupiłam taki wełniany. Płaszcz typowo do stylizacji, słuchajcie, do sesji zdjęciowej e, zakłada się to w ten sposób. To jest taka peleryna, nie wiem jak to się fachowo nazywa. Zawsze mi wypada z głowy. E, tutaj jest ubrudzona, ale to jest po prostu kapsułka, która się rozpuściła, bo wyplam to sama, wiecie, w palce na trybie wełnianym, e, bo nie jest to rzecz, w której... Ja będę chodzić jakoś szczególnie, ale do sesji zdjęciowej, do jakichś nagrań, taki klimat troszkę farego Potera. Spójrzcie, o, jak to jest piękne. 100% wełna. Tutaj jest kusiczek. O, to zapinam. Aby nie było czyściłam to przed chwilą rolką. Ale chyba te koty to w powietrzu się unoszą. Tutaj się wyciąga ręce i proszę bardzo, jaka elegancja. No nie mogę, no. Jak miałam za 4 zł nie brać? Mi powiedzcie, no jak? Przecież dla takiej osoby jak ja, która wiecznie coś nagrywa, robi jakieś fajne projekty. No proszę Was, no. Rewelacja. Także polecam. Była wyprzedaż, że wszystko po 4 złote stwierdziłam i idę. No i wiecie, no takie rzeczy nie schodzą, więc one zostają. I bardzo często właśnie jakieś przebrania czy dziwne rzeczy kupuję za złotówkę dwie albo cztery, tak jak w tym przypadku. A jest tutaj mnóstwo wełny, z której można by coś nawet zrobić, już nieco to wygląda. Um, przeszyć, co się wiecie, wykombinować, więc zawsze warto na takie wyprzedaże pójść. No mega! Jakość. Ta sukienka, mniej więcej w odczuciu, jest taka jak te dresy, które wam pokazywałam. Ona jest po prostu tak super przyjemna. Założyłam szpileczki do niej, ale zdecydowanie ta sukienka u mnie będzie w zestawieniu z białymi, zwykłymi trampkami, jakimiś sportowymi butami, jakimiś balerinami, bo dla mnie ta sukienka jest bardziej sportowa, ale chciałam pokazać, że. W pileczkach też jest super, taka bardzo klasyczna. Ma logo tutaj na rękawku. No i po prostu coś wspaniałego. No uwielbiam ją. Uwielbiam i wiem, że będzie moim hitem już na wiosnę, lato, bo kocham takie zwyczajne, dzieninowe sukienki, gdzie mogę właśnie założyć jakieś płaskie buty i wywiec na miasto. W dodatku ta jakość po prostu to um, jakiś skomfort noszenia takiej sukienki jest rewelacyjny. W ogóle nie jest znoszona, ona jest w idealnym stanie, nigdzie nie jest pozaciągana, nigdzie nie ma, wiecie, jakiegoś zmechacenia, nic z tych rzeczy. Ona po prostu jest idealna, a zakupiłam ją za kilkanaście złotych, bo kupiłam jeszcze torebkę um, i płaciłam 30-32 zł w się za te dwie rzeczy, więc no, jeszcze mniej może nawet 12 złotych, tak, powiedzmy, że 12 zł za taką sukienkę świetnej jakości Marki Gant. No, super zakup, jestem no z niego bardzo zadowolona. To wam się spodoba. lata 50 w idealnym stanie spójrzcie na te rękawy takie pufki tutaj jak jest dopasowana pod spodem koronka ale mam z nią mały dylemat jakość świetna wygląda pięknie totalnie retro kocham, ale nie wiem czy ona jest autentycznie z lat 50 bo słuchajcie, muszę sobie Krzesełko trzeba zabrać i siedzę. Dlaczego. Kiedy ją kupowałam, spojrzałam na jakość, na wykonanie, na przeszycia bo jest to totalny e, styl lat 50. tutaj te przeszycia. W ten sposób wszystko jest rozkloszowane, pięknie dopasowane, materiał jakość i tak dalej, wiecie, mówię kurczę, ale zdobycz. Przyjeżdżam do domu, mama mówi, wiesz co? To jest koronka Richelieu. Mam nadzieję, że dobrze mówię. Mamo, poprawnie, jeżeli się mylę i że źle zapamiętałam, ale ma mówiła, że to świetna koronka, i tak dalej. Um, tutaj mamy taki lniany materiał. Wiecie, no, jakość po prostu jest tak świetna, że stwierdziłam, strzał w dziesiątkę. I może tak jest, a może się mylę. Bo słuchajcie, jest metka, na której jest nazwa Jessica. Ale obracając metkę jest CNA, chociaż to jest jakaś tam szwajcarska czy niemiecka marka? Więc nie wiem czy CNA się mówi, ale pozostańmy przy tym. Um, niewiele rzeczy mam tej marki i zastanawiałam się, czy to nie jest przypadkiem takie odwzorowanie, wiecie, zrobienie jakiejś kolekcji w stylu lat 50. Z drugiej strony sprawdziłam, że marka istnieje od 1000. 841 roku, więc zdecydowanie jest to możliwe, że ta kolekcja należy do lat 50. Tym bardziej, że rozmiar na metce to 40. No, no słuchajcie, to nie jest rozmiar 40. Sukienka, którą mam na sobie, ja tutaj ledwo biust zmieściłam w sukienkę, więc no, rozmiar 40 to to nie jest. A kiedyś w tamtych latach ta 40, to to raczej było takie 36. Bo wiem, bo mam autentycznie stare ubrania z tego czasu, i, i zazwyczaj 40, no to to było właśnie takie 36, taka eseczka, tak jakby, więc yy, nie wiem, no może macie większą wiedzę na temat tego, czy jest to yy, taka kolekcja stylizowana, robiona na te lata 50., czy autentycznie jest z lat 50., jest w świetnym stanie, ale materiały wykonane z których jest wykonana ta sukienka raczej sugeruje mi to, że do najnowszych to ona nie należy. Jest w świetnym, świetnym stanie. Nic tutaj nie jest rozprute, nic nie jest zniszczone. Po prostu to było takie szczęście, że ja ją kupiłam za 22 zł, magia. Jestem w niej zakochana. Sądzę, że dużo filmów, dużo jakichś nagrań. no, jest piękne po prostu jest piękne. i to by było na tyle chcę Was bardzo przeprosić za światło starałam się jak mogę ale no nie zmienię pory roku za oknem, jest mi teraz bardzo ciężko nagrywać, bo liczenie na to że w danym dniu będzie światło dzienne, chociaż przez jakiś moment wiecie, wstrzelić się w godzinę kiedy jest naprawdę e, fajne światło, e, rozpadało się i po prostu nagle się zrobiła jakby noc więc e, Popracuję nad tym, może zakupię jakieś inne oświetlenie, jakieś długie, albo jakieś lustro z oświetleniem, żebym Wam w tym czasie paskudnym, co do takich nagrań, była w stanie pokazywać lepiej tę stylizację, bo no światło jest... Kluczowe. Słuchajcie, światło jest bardzo ważne przy nagrywaniu. I inaczej, kiedy mam studio i mam profesjonalne oświetlenie do twarzy wiecie, do nagrywania beauty no to wtedy nieważne, jaka jest pogoda za oknem, ale kiedy chcę wam pokazać całą stylizację w pomieszczeniu, gdzie. Mogę Wam ją pokazać, gdzie mam przestrzeń do tego. No to naprawdę z tym światłem mam, mam duże problemy, ale dać znać, czy mimo wszystko Wam się ten haul podobał. Przebrałam się już do dresów, zrobiłam kok służbowy, bo dostałam informację, że zaraz przyjedzie Uber z przysyłką, będę musiała zbiec na dół. Więc tak szybciutko chcę Wam jeszcze tylko powiedzieć, że jeżeli nie wiecie, jak zacząć robić zakupy w lumpeksie, albo jeszcze. Si wahacie, czy macie jakieś złe doświadczenia, nie wiecie jak do tego podejść, to ja nakręciłam takie poradniki, jak się w tych lumpeksach odnaleźć, na co możemy zwracać uwagę i tak dalej, więc mam nadzieję, że te filmy będą pomocne. Tam Was odsyłam, linki w opisie pod spodem. Zapraszam Was też na inne hole lumpeksowe, bo naprawdę... No, są perełki, są perełki i mam nadzieję, że Wam się takie filmy podobają. Znaczy wiem, że Wam się podobają, bo wiele um, osób czeka dosłownie tylko na te cholerupeksowe, bo je bardzo, bardzo lubicie. Ja Wam tutaj obiecuję um, raz jeszcze, że postaram się coś wykombinować, żeby w tym czasie, kiedy jest tak paskłudnie za oknem i tego światła nie mam w domu, takiego dziennego, to żeby. Wam jakoś lepiej kręcić te hole lumpeksowe. Co się coś Co się wykombinuje, trzymajcie kciuki, żeby się udało. No i jak zwykle czekam na Wasze komentarze poniżej. No, to tyle. Do zobaczenia. Pa!